Jeżeli chcesz mieć udany związek z kobietą, związek, w którym ta kobieta jest w tobie autentycznie zakochana, związek, w którym ta kobieta ciebie szanuje, docenia, pożąda, absolutnie kluczowe jest to, abyś ty, mój drogi, w pierwszej kolejności w środku czuł, że w pełni na to zasługujesz. Abyś czuł, że masz wartość jako mężczyzna i zasługujesz zarówno na tę kobietę, jak i na ten związek. Takie poczucie to oczywiście nie jest coś, co przyjdzie do ciebie za pstryknięciem palca. To wymaga pracy, to wymaga doświadczeń, przepracowania swoich ograniczających przekonań również, między innymi. I fakty są takie, że każdy z nas startuje z innego miejsca, jeżeli chodzi o nasze życie. Fakty są takie, że to, o czym mówię, jest w znaczącej mierze zależne od Twojego poczucia własnej wartości, a Twoje poczucie własnej wartości z kolei jest zależne od wielu czynników, między innymi również od tego, jak wyglądało Twoje dzieciństwo, na co nie miałeś do końca wpływu. Nie wybieramy sobie rodziców. Niektórzy z Was mają wewnętrzne rany, wewnętrzne traumy, które niestety spowodowały, że ciężko jest Wam poczuć właśnie to, o czym mówię. Natomiast jeżeli w tym momencie nie masz takiego poczucia, nie załamuj się, nie poddawaj się, bo jesteś w stanie za pomocą pracy i zaangażowania całościowo w różne obszary Twojego życia jesteś w stanie znacząco poprawić swoją sytuację. Dlaczego w ogóle to, o czym mówię, jest absolutnie kluczowe, jeżeli chodzi o relacje z kobietami, jeżeli chodzi o związki, jeżeli chodzi o to, aby kobieta mogła się w Tobie autentycznie zakochać i aby była z Tobą z czystego entuzjazmu i z prawdziwej, niewymuszonej chęci bycia z Twoją osobą, mój drogi. Posłuchaj, przede wszystkim, jeżeli Ty będziesz czuł w środku, że masz wartość jako mężczyzna, jeżeli będziesz czuł, że zasługujesz na związek, na piękną kobietę, to wpłynie na Twoją postawę w relacjach z kobietami. Nie będziesz czuł potrzeby, aby usilnie przymilać się atrakcyjnej kobiecie. Będziesz miał wyższe standardy, będziesz również sam weryfikował, czy to jest właściwa kobieta dla Ciebie. Będziesz miał w środku większy luz, tak? Większy dystans do tego wszystkiego, gdyż będziesz potrafił również funkcjonować samemu. Gdyż jeżeli będziesz miał takie poczucie, że jesteś wartościowym mężczyzną, że jesteś facetem, który może być z różnymi kobietami, paradoksalnie nie będziesz tych kobiet usilnie potrzebował. Będzie ci dobrze nawet, jeżeli będziesz funkcjonował samemu. Co za tym idzie?
Będziesz bardziej pewny siebie. Będziesz emanował inną energią. Kiedy pójdziesz na randkę z kobietą, nie będziesz czuł potrzeby, aby usilnie się jej przymilać i również będziesz potrafił zweryfikować tę kobietę, utrzeć jej humorystycznie noska, flirtując z nią, drocząc się z nią na spotkaniu, gdyż będziesz w środku miał poczucie, że zasługujesz na taką kobietę. Innymi słowy, to poczucie, o którym mówię, wpłynie na Twoją postawę, na Twoje zachowanie, na to, w jaki sposób się wypowiadasz, jaka bije od Ciebie energia, w jaki sposób na tę kobietę patrzysz i wiele, wiele więcej. Z drugiej strony, jeżeli nie będziesz miał takiego poczucia, jeżeli w gruncie rzeczy nie przepadasz sam za sobą, jeżeli czujesz, że nie masz tej wartości, tak? Jeżeli czujesz głęboko w środku, że atrakcyjne kobiety raczej nie będą Tobą zainteresowane, jeżeli będziesz miał w środku takie poczucie, takie przeświadczenie, to wpłynie na Twoją postawę. Będziesz z kobietami bardziej niepewny, będziesz przymilał się kobietom na każdym kroku, dlatego że w środku będziesz miał poczucie, że na nie nie zasługujesz, przez co będziesz bardziej dogadzający, będziesz ustępował kobietom na każdym kroku, gdyż będziesz unikał konfliktów za wszelką cenę, będziesz po prostu bał się kobiet i to wpłynie na Twoją postawę. Będziesz bardziej zazdrosny, będziesz bardziej kontrolujący, będziesz bardziej pytający w relacji, będziesz stale potrzebował zapewnień ze strony kobiety, że wszystko jest ok, że ona nadal coś do Ciebie czuje, że ona nadal chce z Tobą być. Będziesz dużo bardziej spięty wewnętrznie, będzie Ci trudno flirtować z kobietą, będzie Ci trudno złapać taki luz w relacji, gdzie czujesz, że w pełni zasługujesz na tę kobietę i na ten związek. Więc, mój drogi, w takim razie jak się za to zabrać? Przede wszystkim nie przedstawię Tobie tutaj uniwersalnej metody dla każdej osoby, gdyż nie znam Ciebie prywatnie. I fakty są takie, że jeżeli dla przykładu Ty w dzieciństwie miałeś bardzo trudną sytuację, ojciec bił Cię, krytykował, nie miałeś w ogóle ciepła ze strony rodziców, byłeś krytykowany, oceniany, a było bardzo, bardzo mało wspierających komunikatów ze strony rodziców, rówieśników w Twoją stronę, to Ty, mój drogi, w środku możesz mieć głęboko zakorzenione poczucie, że nie jesteś dostatecznie dobry, że jesteś po prostu beznadziejny. Ja nie mówię, że Ty taki jesteś. Ja Tobie jedynie mówię, że Ty możesz mieć w środku takie poczucie, a to z kolei będzie wymagać kompleksowej pracy nad Twoim życiem, tak? Potencjalnie będzie to wymagać terapii u psychoterapeuty, przepracowania właśnie tych traum, o których Tobie mówię, ale to nie wystarczy. Przepracowanie traum to jedno, a druga kwestia, Ty musisz zacząć kompleksowo pracować nad sobą i nad swoim życiem. Nad swoim życiem zawodowym, finansowym, gdyż nie oszukujmy się, jeżeli będziesz więcej zarabiał, będziesz miał lepszą sytuację materialną, będziesz czuł się lepiej ze sobą. Nad swoim zdrowiem fizycznym, treningi, praca nad sobą, praca nad tym, jaki komunikat wysyłasz innym ludziom, kiedy wychodzisz z domu, jak się ubierasz, jak wygląda Twoja mowa ciała. Kolejna sprawa, Twoje doświadczenia z kobietami. Jeżeli powiesz mi w tym momencie, że w życiu byłeś w łóżku z trzema kobietami, że randkowałeś w życiu z pięcioma kobietami albo byłeś w jednej relacji przez całe życie i teraz kobieta zostawiła cię, stary, ty potrzebujesz doświadczeń, ty potrzebujesz wiedzy, potrzebujesz poznać nowe kobiety, potrzebujesz małych sukcesów z kolejnymi kobietami, które z biegiem czasu dadzą tobie poczucie, że jesteś w stanie, bo jesteś w stanie, ale potrzeba do tego zaciśnięcia zębów i rozwoju w tym kierunku. Pomogę Ci w tym, wiem, jak do tego podejść, ale nie zrobię tego w pięciominutowym filmiku. Jeżeli chcesz, abym pomógł Tobie kompleksowo w tym temacie, napisz do mnie maila, wiesz, gdzie mnie szukać. Mój drogi, mógłbym Tobie powiedzieć znacznie więcej w tym temacie, gdyż jest to kompleksowy temat, ale plan jest taki, aby dawać Wam częściej, krótsze materiały, abym był w stanie regularnie dawać Wam po prostu wartość i abym był w stanie regularnie wrzucać dla Was materiały na tym kanale. Panowie, jeszcze raz przypominam, jeżeli chcecie porozmawiać ze mną indywidualnie, możecie napisać do mnie maila, umówić się ze mną na konsultację, a jeżeli chcecie zacząć poznawać kobiety na żywo, chcecie dowiedzieć się, jak zagadywać, jak rozmawiać z kobietami, jak flirtować, jak zainteresować sobą atrakcyjną kobietę, pamiętajcie, że jest już dostępny mój kurs na temat poznawania kobiet na żywo, w którym również pokażę Wam moje rozmowy, moje podejścia i znacznie, znacznie więcej. Podlinkuję Wam wszystko w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że u Was w porządku. Pozdrawiam. Do zobaczenia.